Hydro 16 znajduje się o w tej strefie. To jest Hydro 16. Jakby ktoś nie wiedział. Tak pokazuje na przyszłość po prostu, że nie można, załóżmy, polecić sobie na władzę czy na coś, bo wtedy nam po prostu tego nie zaliczy. Hej, cześć, siemanko, to ja Gringo, a to jest poradnik z Fortnite, jak zrobić wyzwanie, które teraz wam się wyświetli na ekranie. No i dobra, musimy, tutaj można polecić sobie po broń, byle jako broń. Musimy szybko pójść po broń i zaraz wam pokażę, co będzie trzeba z nią zrobić. O, tu jest typek, się dobrze nawet składa. I teraz, co musimy zrobić? Teraz pokazuję, jak najłatwiej zrobić to wyzwanie, a tam w ogóle jest lama. Spoko, spoko. No i dobra, wskakujemy w ten wir, wyskakujemy i uwaga, mamy 10 sekund na zadanie damage'a od wylądowania, czyli za chwilę nam się powinien czas liczyć. I dobra, teraz lądujemy. No i jeszcze zabiję typa. Dobra, to już te wyzwanie mamy zaliczone. No i nam się wyświetliło tutaj na ekranie. No i co? Jeżeli poradnik Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, strzelić suba, napisać jakiś komentarz. No i do następnego. Pozdro!